Witam Państwa bardzo serdecznie. <clears throat> Więc tak, skończymy część pisemną, jeżeli chodzi o Prokuraturę Rejonową w Gdyni. Oczywiście cała moja sprawa zakończyła się wydaniem postanowienia. Tym razem je otrzymam. Nie będzie to już inaczej rozwiązane, tak jak zostało to rozwiązane w sprawie PR2DS 1582.2021, gdzie w ogóle tego postanowienia nie dostanę z listopada, tak? Kiedy składałem tam podkładanie dowodów, szantaże, chill out taki składałem, szantaże wszystkich klientów, no generalnie zaznaczyłem, że mafia, policja i prokuratura niszczą mi życie, ale pan Piewcewicz tylko w tej sprawie weryfikował jakieś dokumenty finansowo-księgowe, które ja niby dostarczyłem. W ogóle wyłudzeń też nie było, bo ja miałem być za nie oskarżony, bo to ja jestem wielkim wyłudzaczem. Ale teraz tak, co my złożyliśmy? Przypomnijmy, 5 stycznia, dalsze działania mojej zaszantażowanej rodziny, zorganizowane działania policji, które miały na celu zablokowanie mnie, uniemożliwienie złożenia zeznań, no i co najważniejsze, ustawianie na przykład maili bądź jakichś przyjęć, tak jak to było w przypadku 19 listopada 2021 roku podczas przyjęcia na Komendzie Wojewódzkiej w Gdańsku, gdzie będą próbowali to wszystko, ustawić to spotkanie tak, aby mnie za tą technologię aresztować. Postanowienie o odmowie wszczęcia dochodzenia, ponieważ wiadomo, jak jakaś sprawa się toczy, to trzeba jak najszybciej ją zamknąć, aby taką osobę aresztować za inne przestępstwa, tak? Ponieważ chcemy to wyczyścić, więc żadne sprawy takie nie mogą być otwarte, a co najważniejsze, policja i prokuratura nie może być o nic podejrzewana. Więc tak, 14 stycznia 2021 rok. Co ważne, pan Mariusz Matea, jak będę 12 do niego dzwonił, w ogóle jeszcze nie będzie niby wiedział nic o tej sprawie, oni nic nie wiedzą, bo wiadomo, każdy musi udawać, że to jest coś nieważnego, to jest... Nikt tutaj o niczym nie wie, tak? Pan Patryk ma jakieś pretensje, ale nie wiadomo o co. Może pokażę to postanowienie. I teraz tak, żeby was to nie zmyliło, bo tutaj jest tak. Co ważne, mamy 40 53-5 DS 37.2022. Ale tak, na przykład mogliście zauważyć, że podczas wydawania mi kserokopii mojego zawiadomienia sprawa ma już inną sygnaturę. To jest sygnatura, która też zostanie mi przedstawiona jako moja pierwotna sygnatura sprawy w sekretariacie, w prokuraturze rejonowej w Gdyni. A tutaj postanowienie jeszcze całe pokażę.
I jedna strona, tak? 40 stron pism, materiał dowodowy, nagrania z BSWP. Ich tam nie będzie. Od razu wam zaspoileruję, tu pan Matea nie odniesie się absolutnie do niczego, o co oskarżam prokuraturę i policję w moich pismach i zawiadomieniach. No ale to tak samo jak było zresztą podczas sprawy PR2DS. Wszyscy są niewinni, tylko pan Patryk ma jakieś pretensje, a jeżeli uda się z niego zrobić przestępcę, no to jest wielkim bandytą. Więc tak, pan Mariusz Matea, prokurator Prokuratury Rejonowej w Gdyni, po zapoznaniu się z aktami sprawy w sygnaturze 4053-5 DS.37.2022 w sprawie narażenia Patryka Glinieckiego na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu o czyn z artykułu 160 paragraf 1 KK. No czyli czego nie mamy? Nie mamy szantażu mojej rodziny, artykuł 246 kodeksu karnego, 235 kodeksu karnego. Tą technologię to też nie wiem jak nazwać, no ale no mówię, nie mamy głównego, no i działanie w zorganizowanej grupy przestępczej, czyli 258, tak? Kodeksu karnego. Tutaj absolutnie artykuły będą inne, ponieważ no będzie inna sprawa. A teraz się przekonacie jaka. Więc tak, co postanowił? Odmówić wszczęcia dochodzenia w sprawie narażenia Patryka Glinieckiego na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w nieustalonym okresie czasu i miejscu. <clears throat> Znaczy... Poprzez wszczepienie do ciała wyżej wymienionego urządzenia, które odbiera i przekazuje sygnał z zewnątrz od nieustalonych osób powodujące różnorakie stany emocjonalne oraz wpływające na jego organizm. To znaczy o czyn z artykułu 160 paragraf 1 KK wobec stwierdzenia, iż brak jest dostatecznie uzasadniających podejrzenie jego popełnienia. Nie, nie, nie. Ja tutaj nie... Tutaj artykuł 146 kodeksu karnego, paragraf 1 kodeksu karnego nie powinien być zastosowany, ponieważ ja tutaj zgłaszam działanie zorganizowanej grupy przestępczej, w tym policji i prokuratury, która zaimplementowała mi technologię, aby wyczyścić sprawę PR2DS 1582.2021. Co ważne, używała do tego technologii, jak i mojej zaszantażowanej rodziny. Tak więc te przestępstwa były przeze mnie zgłaszane. Tutaj oczywiście uszczerbek na zdrowiu jakiś był i jest do teraz, tak, ponieważ mamy tutaj, to nie jest, panie Mariuszu, bo moim zdaniem przyspieszanie mi rytmu bicia mojego serca, bandyto jeden, to jest usiłowanie morderstwa i usiłowanie zabójstwa i z tego artykułu będziecie odpowiadać, bo jesteście bandytami, jesteście skorumpowanym bydłem, które trzeba zamknąć w więzieniu i tyle powinno im się należeć od życia.
Co tu mam jeszcze do powiedzenia? Wszczepienie do ciała wyżej wymienionego urządzenia. W moim zawiadomieniu, panie Mariuszu, proszę mi pokazać, <clears throat> gdzie w zawiadomieniu z 5 stycznia 2021 roku widnieje nazwa, że tą technologię mi wszczepiono. Gdzie widnieje takie stwierdzenie? Oczywiście, że ono nie widnieje, ponieważ po tym, jak mi przedstawiliście poprzez tą technologię, że ja mam jakiś chip, ja to sprawdziłem i uzmysłowiłem już sobie na samym starcie, że nie może być to żaden chip, bo chip jest wszczepiony. Ja to musiałem mieć jakoś wstrzyknięte tak, abym nie mógł tego zauważyć. Więc no tutaj też przeinaczenie, bo co miało na myśli właśnie użycie tego stwierdzenia? Zrobienie ze mnie jakiegoś oczywiście foliarza, jakiejś osoby nienormalnej, żeby na końcu po prostu powiedzieć, że mogę być chory psychicznie, co jest absurdem w tej sprawie. Oczywiście mamy tutaj nieokreślony czas i miejsce w zawiadomieniu pana Mariusza Matei. Czemu? No bo nie można było, ja określiłem to, kiedy mi tą technologię wszczepiono. Podczas podkładania dowodów około 20 października 2021 roku, co było ujęte w moim zawiadomieniu, lecz pan Mariusz Mateja nie może tego mieć, bo tam nie było żadnego podkładania dowodów w tej sprawie. No, a ja się nie odnoszę w tym zawiadomieniu do żadnej innej poprzedniej sprawy, no, coś, o czym się przekonacie za chwilę. Powoduje różnorakie stany emocjonalne. No nie. Tutaj miałem na myśli, że osoby w tym momencie policjanci, którzy wcześniej podkładali mi dowody i przynależą do zorganizowanej grupy przestępczej zajmującej się m.in. wyłudzeniami, które żeście zataili, próbują zniszczyć mnie psychicznie, puszczając zapętlone zwroty, przyspieszając moje serce. To ma bardziej na celu zniszczenie mnie psychicznie, praktycznie doprowadzenie do takiego stanu, abym nie mógł normalnie funkcjonować, tak? Co przez długi okres im się udawało tak naprawdę. No mówię, no to ma na celu po prostu użycie, że ta technologia, jakąś technologię zgłaszam, ale ją inaczej zgłaszam niż tu jest to rozpisane, tak? Ja używam konkretnych argumentów, odnoszę się do konkretnych nagrań, do konkretnych sytuacji, a tak w tym postanowieniu, w uzasadnieniu także nie będzie to ujęte, ponieważ ja mam, jeżeli oni nie będą mogli tego wyczyścić, ja mam wychodzić na osobę nienormalną, która jest chora psychicznie, tak? W skrócie. A tak naprawdę żadnych argumentów, żadnych dowodów swoich nie mogę przedstawić, ponieważ wszystkie nienagrywane i składane pisemnie zawiadomienia będą fałszowane, dopóki tego nie uda się wyczyścić, tak? Ponieważ no, prokuratorom grożą tutaj wysokie wyroki od 10 lat do dożywocia, bo samo sfałszowanie takiego mojego zawiadomienia i zatajenie tych przestępców i tam bandytów to jest 10 lat pozbawienia wolności. To jest nadużycie władzy, ale artykuł nie pamiętam, który to już był.
Ustęp 2. Więc tak, jeszcze uzasadnienie. Pismem, które wpłynęło do Prokuratury Rejonowej w Gdyni w dniu 5 stycznia 2021 roku, Patryk Gliniecki zawiadomił prokuraturę w Gdyni, iż pod koniec ubiegłego roku nieustalone osoby podały mu urządzenie umożliwiające ściąganie i zbieranie sygnałów elektrycznych z jego mózgu, poprzez które nieznane mu osoby mówią do niego, zastraszają go i grożą mu, a także wpływają na jego stany emocjonalne oraz podejmowane decyzje, a także powodują przyspieszanie rytmu jego serca i inne niepożądane reakcje organizmu. Zawiadamiający podał, że zgłaszał tę sprawę w wielu jednostkach policji, ale zlekceważono ją. Patryk Gliniecki na 34 stronach zawiadomienia opisał swoje reakcje i domysły, a także kontakt z policją w kolejnym piśmie z dnia 13 stycznia 2022 roku. Opisał też swoje próby sprawdzenia urządzeń elektronicznych znajdujących się w jego mieszkaniu, a w piśmie z 14 stycznia 2022 roku zażądał przesłuchania go w tej sprawie. Więc tak, panie Mariuszu, nie wiem, ile tak naprawdę leków pan bierze. Może jest to wina leków, że pan nie wie, co pan po prostu czyta. Ale co tu się zgadza? Zgadza się data pisma. Brawo! Ale tylko jedna. Nie, no dwie. W sumie to dwie się zgadzają, bo zgadza się 5 stycznia, czyli mamy, zgadza się, jeszcze raz wielkie brawa. Ale niestety drugie pismo, które było złożone 12. Na chwilę powiedzą, to nieważne. Bardzo ważne, bo wy macie przyjmować to zgodnie z datą. Proszę bardzo. Pani z Zamuła. Od pendrive'ika. No i się nie zgadza, ale zgadza się 14 stycznia, czyli mój wniosek o wyznaczenie terminu zeznań w prokuraturze. Wielkie brawa. Tylko też wniosek się nie zgadza, bo powinien pan napisać, że to jest wniosek, a ja zażądałem przesłuchania w tej sprawie. To jest generalnie też jakiś myk, ponieważ oni będą chcieli mnie tak, że tak powiem, wmontować. Nie wiem właśnie jak to nazwać, bo to jest chore dosyć, ponieważ pani prokurator z prokuratury okręgowej, jak będę biegał na prokuraturę okręgową, też będzie kazała mi zażądać przesłuchania mnie w sprawie. A ja tego nie napiszę, bo skojarzę to właśnie z tym postanowieniem, więc nie zrobię tego.
Ale tak, no to tu się nie zgadza. No generalnie to się nic nie zgadza. Chcę tylko zauważyć, jak to jest napisane. Jest to napisane w sposób bardzo ogólny. Nie odnosi się do żadnej sytuacji, którą ja szeroko opisałem na tych 34 stronach. Nie odnosi się też do konkretnych materiałów dowodowych, czyli do nagrań z BSWP, które były przypisane do odpowiednich rejestrów połączeń. W ogóle nie odnosi się do żadnych działań policji, tylko jest napisane, że zlekceważono ją. Nie! Policja działała w sposób zorganizowany. No przecież co pan Marcin? Pan Marcin chciał wyjmować tą technologię, tylko pan Marcin potrzebował potwierdzenia o spisywaniu samotnie protokołu. To jest w ogóle żart, żart. To jest po prostu naplucie człowiekowi w twarz. Dlatego, panie Mariuszu, bandyto jebany w dupę. Chuj ci w dupę. Tyle mam ci do przekazania. A jeżeli uważasz, że bo tu się nie da inaczej, z tymi ludźmi się nie da inaczej, bo to jest bydło, które tutaj mi biegało przed blokiem, później mi zaszantażowali wszystkich wokoło, żeby nie pójść do więzienia. To jest kurwa bydło, a ja od 2,5 roku nie mam życia. Nie mam życia, bo jakiś debil tumok z policji sobie chce wyłudzać pieniążki z banku. I nie chce iść na dożywocie do więzienia, bo od tego się zaczęło. Zaczęło się od małej sprawy. A ta sprawa przeinaczyła się w wielką korupcyjną aferę technologiczną, przez którą połowa prokuratury pójdzie do więzienia, bo jeden tumok łysy chce sobie wyłudzać pieniążkę z remisu. Od tego się tak naprawdę zaczęło. No ale tu się nic nie zgadza. No, wszystko będzie napisane bardzo ogólnie. Pan Mariusz Matea oczywiście wykorzysta to, że wtedy nie chciałem przyznać, że robią to policjanci, funkcjonariusze, ponieważ no, nie wiedziałem w 100%, czy mogę to wtedy zrobić, bo przypomnę, że oni tego potrzebowali przez telefon, ale no na piśmie tego nie potrzebowali. Ale tutaj popełniłem błąd. Ale no mówię, będą to wykorzystywać. Następnie pan Mariusz Matea, że no mówią do niego, zastraszają i grożą. No tak, no ogólnie to odniósł się, tak jak chcę zauważyć, tak samo jak MSWiA, czyli odnieść się do pierwszych trzech zdań mojego zawiadomienia. W jednym zdaniu skleci, sformułuje resztę, znaczy oczywiście, co ważne jest, nie ma szantażu mojej rodziny i nie ma 10 stron, znaczy nie ma opisu działań mojej zaszantażowanej rodziny. Oczywiście, co za tym idzie, pan Mariusz Matea sprytnie uważa, że 14 stycznia 2022 roku, znaczy nie, 13 stycznia 2022 roku, mam tutaj na myśli pismo z 12 stycznia 2021 roku, opisałem też swoje próby sprawdzenia urządzeń elektronicznych. No mówię, jakiś, nie wiem, jakiś foliarz, jakiś nienormalny, jakiś sprawdza swoje urządzenia elektroniczne. Nie. Ja zalogowałem się na router, zdałem relację zdjęciową, jak i pisemną zalogowania się na router, aby zdobyć dowody na to, co zrobiła moja ciocia Beata Sikora-Michalak, tuszując wasze przestępstwa, gnoje jebane. A jeszcze co tam zgłaszałem dodatkowe działania mojej zaszantażowanej rodziny, bo dalej nimi zarządzaliście. Ale oczywiście pan Mariusz Matea tamtego nie ma, bo pan Mariusz Matea zapewne już musiał się czyścić tą technologią i jest wmontowanym to prokuratorem i pójdzie na wiele lat do więzienia. Panie Mariuszu, miło mi pana powitać w kurorcie na przykład w Gdańsku, w Iławie. Będzie pan miał tam osobny pokój, 2 na 2 z kolegami, z panem Łysym. Będziecie tam ustawiać sobie biznesy. No i co tu jeszcze? Pan Mariusz Matea zawiadamiający podał, że zgłaszał tą sprawę na wielu jednostkach policji, ale zlekceważono ją. Nie, no, to już mam nadzieję, że opisałem konkretnie, jak prokuratura działa i miał pan konkretne nagrania. A czemu pan się nie odniósł do żadnych nagrań BSWP? A czemu pan się nie odniósł do pana Marcina, który chciał to wyjmować? Czemu nie dostałem żadnej informacji na ten temat, czy został on przesłuchany, a nie został pewnie? Znaczy, bo tego przyjęcia nie było, tak? Tak było tu 23 mi powiedziano. Panie Marcinie, panie Mariuszu, to co pan zrobił w ogóle? Chcę zaznaczyć, że pan Mariusz też w jeden dzień, bo to zostało wydane 14, 2 dni przeczytał 40 stron, 50. Zaznajomił się z 20 nagraniami z BSWP. Nie no, oczywiście tu nic nie ma. Ale no najlepsze jest to, że oni to wam wyślą, bo co, macie wszystkich na szantażu, oni te wszystkie pisma wam podmienią, jak was aresztują, mają to kompletnie w dupie, oni mogą to sobie wydać, a wy sobie biegajcie, idioci, no i tak sąd uwierzy prokuratorom, a nie wam. Bo obywatel jest stracony na tej pozycji, ponieważ prokurator i taki tumok z policji jest osobą podwyższonego zaufania publicznego, znaczy osobą zaufania publicznego. Jaką zaufanie? Ja go nie darzę żadnym zaufaniem. To jest tylko powód do tego, jak się tworzy mafię w prokuraturze i policji. Także nie mogą być nagrywane, bo wiecie, co wam powiedzą, jak będziecie chcieli, żeby nagrali wasze zeznania? Że Polska to nie Ameryka. Tu się nie nagrywa, tu się fałszuje. Po zaznajomieniu się z materiałami sprawy stwierdzić należy, iż zachodzą przesłanki do odmowy wszczęcia postępowania w tej sprawie w oparciu o artykuł 17 paragraf 1 punkt 1 KPK. Zgodnie z artykułem 160 paragraf 1 kodeksu karnego, kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Panie Mariuszu, pan ze złego artykułu po prostu tą sprawę zarządzał. No.
Gdzie są szantaże? Gdzie jest działanie zorganizowanej grupy? Nie ma, bo żeście to wcześniej wyczyścili. A to jest tylko ciąg dalszy waszych przestępczych działań. Znaczy, ja chcę też zaznaczyć, że podczas w ogóle tego okresu, tak, będą się działy naprawdę niebiańskie rzeczy, ponieważ na przykład postawi się tutaj kamerę na podwórku, żeby zatuszować to, że jak mogły być tu podkładane dowody, skoro jest kamera, tak? Postawią światełko, bo pamiętacie latarkę mojego wujka, jak szukał podkładu? No to postawią światło w śmietniku. Tutaj naprawdę wiele rzeczy będzie się zmieniało, wiele rzeczy będzie powstawało. Ale dobrze, i teraz najlepsza końcówka. Bezpośredniość realnie grożącego niebezpieczeństwa oznacza, iż istnieje duże prawdopodobieństwo nastąpienia w najbliższej chwili wymienionych skutków. Ponadto należy zwrócić uwagę, że zgodnie z artykułem 303 KPK postępowanie karne wszczyna się, jeżeli zachodzi uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. Chyba że zostały one wcześniej wyczyszczone i nie mogą być kontynuowane, tak? Ponieważ wskazane przez zawiadamiającego obawy o własne życie i zdrowie są całkowicie niewiarygodne i prawdopodobnie wynikają z objawów choroby psychicznej zawiadamiającego, z uwagi na powyższe postanowiono jak w sentencji. Ty kurwo jebana. Ty do niczego się nie odniosłeś. Ty jesteś stracony, panie Mariuszu. I mam nadzieję, że ludzie pomogą mi wynieść was do więzienia, tam gdzie wasze miejsce. Więc tak, to na koniec. Sekundka. Więc tak. <clears throat> To koniec części pisemnej, jeżeli chodzi o prokuraturę rejonową w Gdyni. Ja biorę się za nagrywanie kontaktu, tak? Czyli teraz sobie omówimy kontakt z prokuraturą rejonową w Gdyni. Oczywiście spróbujemy to zrobić jak najbardziej poważnie. Ale no musicie mi wybaczyć, jeżeli po prostu stracę nad sobą panowanie, ponieważ no mówię, od 2,5 roku ja nie mam normalnego życia, a policjanci bezczelnie, policja i prokuratura bezczelnie, i na tym to będzie cały czas polegało. Oni będą wysyłać świstki papieru, które będą dowodem na to, że oni to sfałszowali, a jak to udowodnicie? No jak? No, jeżeli każdy prokurator, każda prokuratura będzie chciała doprowadzić do tego, żeby was aresztować, żeby sfałszować pismo. I tak naprawdę oni mają przymusu nagrywania waszych zeznań. Wielokrotnie byłem wyrzucany z prokuratury, wielokrotnie po prostu policja, nawet jak wezwałem policję na prokuraturę, to policja nie chciała zadziałać. Oni mogą was tak trzymać, dopóki oni was nie skryminalizują waszego życia. Czyli nie aresztują was za jakieś stworzone przestępstwa. A następnie oskarżą was za ich przestępstwa, za które miałem być Początkowo oskarżony, czyli za wyłudzenia, ponieważ dla nich na stworzonym materiale śladzie dowodowym jestem wielkim bandytą i wyłudzaczem. Tak jak tutaj chciałem na przykład Słoikowi wyłudzić półtorej bańki na kokainę, tak? No ale na tym to cały czas będzie polegało. Zobaczycie, co się stanie, jak złożę zawiadomienie w prokuraturze okręgowej, gdzie już konkretnie będę mówił, że policja mi zaimplementowała tą technologię. Będę tam mówił o szantażach mojej rodziny, o wszystkim, o tym samym, co tutaj będę miał, tylko że tam już sprawa będzie prowadzona dalej z artykułu 270, czyli wracamy jednak do sprawy PR2DS, ponieważ ja tam też będę zgłaszał już konkretnie, znaczy tyle, ile będę mógł w prokuraturze okręgowej. W kwietniu też oni, znaczy to pociągną do artykułu 270, tutaj do jakiegoś uszczerbku na życiu mafijnych nie będą chcieli podkreślać, nie będą chcieli ująć w żadnym postanowieniu. No i to by było na tyle. Krótko omówiliśmy to postanowienie. Jeżeli macie jakieś pytania, umieszczajcie je, ja z chęcią na nie odpowiem, z chęcią będę dyskutował. Tylko jeżeli będą to pisać policjanci, którzy będą znowuż chcieli wyciągnąć jakieś zdanie z kontekstu, jakiś dowód z kontekstu, to lepiej piszcie naprawdę na tym filmiku, który macie umieszczony. Jeden dla policji, tam powinno być podpisane. Tam możecie sobie komentować do woli, ponieważ niedługo idziecie do więzienia i ja tam was wysyłam. Pozdrawiam, na razie, cześć.